Cześć wszystkim, tu Natalia z Projektu X. Choć w herbie Rosji znajduje się dwugłowy złoty orzeł jeszcze z czasów Cesarstwa Wschodniorzymskiego, nieoficjalną maskotką tego imperium jest niewątpliwie niedźwiedź, który de facto jest tam o wiele bardziej popularny. Kiedy reszta świata szaleje na punkcie kotów i psów, Rosjanie pozostają wierni właśnie niedźwiedziom, które nierzadko traktują jak swoje milusie zwierzęta domowe. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam właśnie taką historię przyjaźni niedźwiadka z człowiekiem. Pewna odważna Rosjanka twierdzi, że wcale nie szuka kłopotów, zabierając na ryby dorosłego niedźwiedzia brunatnego ogromnych rozmiarów. Weronika Diczka, opiekunka tego niesamowitego dzikiego stworzenia, spędziła ostatnio całe popołudnie próbując złapać mu coś świeżego na obiad. Byli nad jednym z nowosybirskich jezior, a gigantyczny Archie wcale nie wyglądał przy tym na zatroskanego. Wręcz przeciwnie, wydaje się, że wtedy na rybach z Weroniką spędził najlepsze chwile swojego życia. Co prawda trudno w to uwierzyć, ale kiedy jego pani zmęczyła się kierowaniem łódki, to on sam przejął stery. Dziewczyna chwali się wszemi wobec, że Archie jest jej zaufanym towarzyszem, członkiem rodziny i przyjacielem. Przed laty, kiedy był jeszcze małym niedźwiadkiem, został uratowany z cyrku przez niejaką Maję Kirsanową. Od tamtej pory mieszkał w parku safari wraz z kilkoma innymi niedźwiedziami, ale wraz z nadejściem pandemii ośrodek trzeba było zamknąć. Obostrzenia się przedłużały, przez co coraz trudniej było właścicielom parku zapewnić bezpieczeństwo i schronienie dla licznych zwierząt i wtedy do akcji wkroczyła tak samo dzielna, jak i piękna Weronika. Warto wspomnieć, że Weronika pracowała wcześniej z Archim przy okazji kilku sesji zdjęciowych, ale wtedy tylko się z nim zakolegowała. Dziś są nierozłączni, a zdjęcia i filmiki, które widzicie, tylko potwierdzają ich niezwykłą, bliską relację. Dziewczyna i niedźwiedź spędzają ze sobą tyle czasu, że Weronika nie ma powodów, by bać się dzikiego zwierzęcia, które gdyby tylko zechciało, mogłoby ją zabić jednym zdecydowanym ruchem łapy. Pewnego dnia Archie i Weronika wybrali się na wyprawę na ryby. Oboje uwielbiają wodę, a poza tym Weronika pragnęła udowodnić wszystkim niedowiarkom, że naprawdę łączy ją z niedźwiedziem bliska więź, że się nawzajem kochają, a przynajmniej, że cieszy ich swoje towarzystwo i że nie obchodzi jej, co myślą o tym inni.
Według niej w tej relacji nie ma nic dziwnego, bo na pewno dobrze wszyscy wiecie, że dzikie niedźwiedzie mogą być bardzo niebezpieczne. Historia zna jednak wiele wyjątków od tej reguły i Archie zdecydowanie jest jednym z nich. Powodem tego może być fakt, że ten konkretny miś większość swojego życia spędził w parku safari, gdzie był raczej wdzięczny dla ludzi, którzy uratowali go przed niewolnictwem i okrucieństwem cyrkowców nastawionych tylko i wyłącznie na zysk. Niestety Archie był zmuszony większość swojego życia spędzić w rezerwacie, gdyż nie nadawał się do powrotu na wolność po tym, jak go uratowano. Dzieje się tak zwykle w przypadku dzikich zwierząt latami trzymanych w niewoli. Takie osobniki bezpowrotnie tracą kontakt ze swoimi dzikimi korzeniami i nie są w stanie przeżyć na wolności. W wywiadzie dla brytyjskiej gazety Daily Mail Weronika wyznaje: Archie traktuje mnie jak członka rodziny, dzieli się ze mną jedzeniem, zdarza mu się nawet zasnąć w moich ramionach, a kiedy się przestraszy, chowa się za moimi plecami jak małe dziecko. Przez to, że wzięliśmy go z parku safari, gdzie spędził większość swojego życia, niestety nie możemy wypuścić go na wolność, ale być może właśnie dzięki temu łączy ich bardzo niezwykła więź, bo jak już wiecie, Weronika i jej niedźwiadek Archie są dziś najlepszymi przyjaciółmi. Przyznajcie, że uroczo wyglądają łowiąc razem ryby, a Archie jest kompletnie zakochany w wodzie, co oczywiście leży w jego naturze i uwielbia łowić ryby, tak samo zresztą jak Weronika. Oprócz tego niedźwiadek uwielbia również odkrywać zupełnie nowe, nieznane mu jeszcze miejsca. Są jak rodzina i często się do siebie przytulają, co czyni z Archiego najprawdziwszego misia przytulankę. Jak dobrze wiemy, niedźwiedzie uwielbiają jeść ryby i w tym Archie zupełnie się nie wyróżnia, bo nic go tak nie cieszy jak świeży połów. Warto wiedzieć, że niedźwiedzie brunatne są wszystkożerne. Jedzą zarówno mięso, jak i rośliny. Są na szczycie łańcucha pokarmowego w swoim środowisku. W swojej diecie mają szeroki repertuar, bo sięgają po ryby, małe gady, ssaki, gryzonie, ptasie jaja, jak również grzyby, owoce i nasiona, a to tylko kilka przykładów. Niedźwiedzie ostre zęby umożliwiają im łatwe przegryzanie najróżniejszych pokarmów, choć są szczególnie ważne przy spożywaniu mięsa. W uzębieniu misia znajdują się również zęby trzonowe, pozwalające im spożywać rośliny. Ze względu na potężne gabaryty niedźwiedzie brunatne potrzebują do prawidłowego funkcjonowania bardzo dużo energii, co wiąże się z dostarczaniem im ogromnych ilości jedzenia, nawet czterdziestu kilogramów dziennie. Ależ tak, czterdziestokilowy posiłek to dla takiego misia normalka.
Trzeba przyznać, że Weronika ma więcej odwagi niż miałaby większość z nas, czego przykładem jest ta grupka przyjaciół, która z duszą na ramieniu odstraszyła ostatnio niedźwiedzia, który włamał się do ich samochodu. Dziki niedźwiedź doszczętnie zniszczył wnętrze auta, a wszystko wydarzyło się w Gatlinburg w stanie Tennessee. Niejaki Joseph Deal wziął na siebie odpowiedzialność otwarcia drzwi pojazdu, w którym niedźwiedź zniszczył wszystko, co stanęło mu na drodze. Mężczyzna i tak musiał później porzucić samochód na środku autostrady i uciekać ile sił w nogach, co możemy zobaczyć na filmiku z TikToka. Joseph tłumaczył się później, że będąc w totalnej głuszy nie wpadł na to, że ktoś włamie mu się do auta. Wokół niego nie było dosłownie nikogo, żywej duszy, dlatego nawet przez myśl mu nie przeszło, że ktoś może ukraść mu rzeczy. Jak widać, okazja czyni złodzieja, nawet jeśli złodziejem okazuje się dzikie zwierzę. Jak się później dowiedzieliśmy, niedźwiedzie są w tym całkiem dobre, bo jak widać na załączonym obrazku przetestowały już metodę na aucie sąsiadów. A to dobre. To już wszystko na dziś. Chciałbyś mieć w domu takiego niedźwiedzia? Opowiedz, co o tym myślisz w komentarzu, a teraz pomóż nam dotrzeć do szerszego grona. Wyślij link znajomym i udostępnij na Facebooku. Kliknij też kartę, która pojawiła się na końcu. Do usłyszenia, dzięki i pozdrawiam.